Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj postanowiłam sobie podrapać zdrapki, które nie za często goszczą na moim kanale. Jakoś nie miałam do nich przekonania, nie miałam wygranych w tych zdrapkach, no ale postanowiłam dać im jeszcze szansę, także sprawdzimy, być może dzisiaj akurat się zrehabilitują i dadzą przynajmniej zwrocik. Są to cztery zdrapeczki za dwadzieścia złotych i jest to tak, Giga Życie, które do tej pory raz drapałam i jakoś się nie przekonałam, więc zobaczymy, może akurat dzisiaj. Milion w banku, gruba kasa i mój pierwszy milion. Także cztery zdrapki po dwadzieścia złotych i wkład jest na dzisiaj osiemdziesiąt złotych. No to zaczynamy, sprawdzamy. Może najpierw mój pierwszy milion i zobaczmy. Będziemy szukać dwadzieścia cztery, dziesięć, trzydzieści siedem, czwóreczki i osiem. No to patrzymy. czterdzieści jeden. Trójeczka, więc oboczek się trafił. czterdzieści trzy, trzydzieści cztery, dziesiątka, no nie wierzę, no jest wygrana. <laughs> Dobra, szukamy dalej, może coś jeszcze zsumujemy. dwanaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć, no tu oboczki już, kolejny oboczek, trzydzieści trzy. Dalej co my mamy? Szósteczkę, dwadzieścia osiem, czterdzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście. Kolejna jest czterdzieści cztery, trzynaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści dziewięć, dziewiąteczka. No i ostatni rządek. Mamy drugą wygraną, trzydzieści siedem. No niesamowite. dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa i czterdzieści sześć. No to zobaczmy, co to będzie. Tu mamy dwie dyszki i pod trzydzieści siedem dwie dyszki. Super. Może jeszcze coś w bonusie będzie. No nie, jest akurat świnka, ale tutaj w tej zdrapce lotto nie podłożyło nam świnki, dało czterdzieści złotych. Także sympatycznie, bo już połowa wkładu dzisiejszego jest zwrócona.
Literki A. No dobra. Czyli mój pierwszy milion się spisał. Lecimy z grubą kasą. I tu będziemy szukać trzydzieści trzy, jedenaście, jedyneczki, siedemnaście i pięćdziesiąt cztery, a naszą super liczbą jest piętnaście. Co my tu mamy? pięćdziesiąt siedem, dwanaście obok, pięćdziesiąt pięć też obok, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa. Dalej trzydzieści siedem, pięćdziesiąt trzy, dziesiąteczka, trzydzieści osiem, czterdzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, no nie, mamy trzydzieści trzy, czterdzieści dwa i dziewięć. Tutaj jest trzydzieści jeden, dwójeczka, czterdzieści siedem, czterdzieści sześć, trzydzieści dwa. No same oboki. Teraz mamy co? My mamy trzynaście, pięćdziesiąt dwa, trójeczka, osiemnaście i ostatnie sześć. No i jeszcze zostaje nam bonusik. A w bonusie mamy złoto, więc no tutaj niestety gruba kasa się nie popisała. Następny może milion w banku. No i szukamy tak, dwanaście, sześć, trzynaście, pięć, ale się układają. czterdzieści jeden i czternaście. No zobaczmy, czy to będzie dobry znak z tymi cyferkami obok. trzydzieści trzy, osiem, piętnaście, no więc kolejna jest czterdzieści dwa, czterdzieści cztery, dziesiąteczka, dwadzieścia cztery, jedenaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć. Siódemka też obok, czterdzieści pięć, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, czterdzieści trzy. Szesnastka, dwadzieścia trzy, trójeczka, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, no i ostatni rządek, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem i na koniec czwóreczka. Także no niestety milion w banku również bez wygranej. Literki różne. No i ostatnia zdrapka. Giga życie. Czy będzie giga, to się okaże. Szukamy dwójeczki, jedenaście, dwadzieścia dwa, trzy i dwadzieścia siedem. Mamy napis giga życia, ale tu chyba już nie ma głównej wygranej, więc raczej się nie spodziewam. czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery, czterdzieści siedem, piętnaście, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czwóreczka obok, siedemnaście, jedyneczka, dwadzieścia sześć, no same oboczki się trafiają, pięćdziesiąt, dwójeczka jest wygrana. No dobra, osiemnaście, dwadzieścia pięć, może jeszcze coś dołożymy, czterdzieści trzy, trzydzieści dwa, szósteczka, osiem, siedem, no i ostatni rządek, trzydzieści, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia osiem obok i czterdzieści osiem, a nasza dwójeczka kryje dwadzieścia złotych, więc tylko zwrocik. No ale dobre i to oczywiście. Także podsumowując, dwie zdrapeczki z czterech wygrane, wkład był osiemdziesiąt, a mamy sześćdziesiąt złotych, także w sumie niewielki minusik, dwadzieścia złotych, no wiadomo, że zawsze mogło być lepiej, ale nie ma tragedii. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, jak Wam się podobają moje filmiki, do komentowania, lajkowania. No i do usłyszenia następnym razem. A dzisiaj życzę Wam miłego piątku i miłego weekendu. Pozdrawiam, cześć.